Szczęść Boże! Rozpoczynamy trzeci tydzień naszych rekolekcji, a więc mamy już za sobą półmetek. Gratuluję Ci z tego miejsca, że już dotarłeś, dotarłaś do tego momentu. Bardzo to, myślę, owocny dla Ciebie czas. Ufam, że tak jest, bo przecież o to chodzi. Ale nie przejmuj się, kiedy przeżywasz jakieś trudności. Czasem strapienie na rekolekcjach się przytrafia i to też jest dobra lekcja. Ważne to jest to, żeby to pchało Cię bardziej do spotkania z Jezusem, do spotkania z Nim. W poprzednim tygodniu poznawaliśmy Jezusa. W tym tygodniu chcemy się skupić na drugim etapie prośby z drugiego tygodnia ćwiczeń duchowych, więc poznać, pokochać, naśladować. Chcemy się skupić na haśle pokochać Jezusa. I święty Ignacy bardzo dobrze to może nam zilustrować. Przeczytajmy kolejny fragment z opowieści pielgrzyma. Odczuwał taki wielki wstręt do swych przeszłych grzechów i tak żywe pragnienie dokonywania wielkich rzeczy dla miłości Boga, że aczkolwiek nie był dufny w odpuszczenie swoich grzechów, to jednak niewiele poświęcał im uwagi w swoich zamiarach pokutnych. Ta uwaga to jest uwaga na marginesie. Kiedy święty Ignacy już wydobrzał, postanowił oddać swoje życie Jezusowi, postanowił się poświęcić w całości, dlatego że tak bardzo poznał Jego miłość, że chciał przede wszystkim pojednać się z Nim i udał się do Montserrat, żeby tam się wyspowiadać. Ta spowiedź trwała zresztą 3 dni, a więc możesz sobie wyobrazić, jak dużo tego było i jak Ignacy był bardzo dokładny. Ale oprócz tego towarzyszyło mu pragnienie pokutowania. Asceza to w średniowieczu bardzo popularny środek do tego, żeby osiągnąć zjednoczenie z Jezusem i on na wiele różnych sposobów widział to w żywotach świętych, bo tych też niemało przeczytał. Chciał bardzo prześcignąć świętego Dominika, świętego Franciszka i wielu innych świętych w zadawanych sobie pokusach, bo tak bardzo gdzieś był zraniony miłością Bożą, że chciał na nią odpowiedzieć właśnie w taki sposób. Później, w kolejnym etapie swojego życia, w swoich ćwiczeniach duchowych zapisze, że miłość powinno zakładać się na czynach, bardziej na czynach niż na słowach. I mi się wydaje, że to gdzieś nam też jest bliskie. Że często wydaje nam się, że Bogu musimy udowodnić, że jesteśmy do Niego przywiązani, że Go kochamy. I najlepiej zrobić to przez jakieś spektakularne czyny. Może już nie tak wprost pokutne, jak to, co Ignacy robił, bo mówił w swojej opowieści pielgrzyma, że biczował się codziennie. Może nie jest to noszenie włosiennicy, Ale może to są po prostu jakieś inne modlitwy, które podejmujemy. Może takim czynem pokutnym, przez który chcesz udowodnić Panu Bogu, że Go kochasz, są właśnie te rekolekcje. I dobrze, to gorące serce to jest coś bardzo ważnego, ale czasem wydaje mi się, że tak bardzo chcemy udowodnić, że Go kochamy, że bardziej chcemy Mu zaimponować, niż pokazać, że Go kochamy. I wydaje mi się, że w takich momentach jesteśmy jak taki typ macho, który chce zdobyć osobę, w której się zakochał, drogimi podarunkami, jakimś samochodem. Taki mężczyzna chce przekupić trochę obiekt swoich westchnień. I czasem ta logika handlu, przekupienia Pana Boga, żeby był mi przychylny, może się też w tę naszą miłość wkraść. Chcę, żeby w tym tygodniu zaprosić Was do pewnej refleksji nad tym, jak ja kocham. Na wszystko przyjdzie czas w naszym życiu, w miłości. Przyjdzie czas i na poświęcenie, i na udowadnianie swojej miłości, ale najpierw pozwólmy tej miłości się rozwinąć. I żeby ta miłość do Boga mogła się rozwinąć, należy zacząć od pierwszej zasadniczej sprawy, najważniejszej sprawy w chrześcijaństwie. Zacząć od tego, żeby przyjąć miłość Boga. Przyjąć, że to On pierwszy mnie umiłował. Że On już stwarzając mnie, ukochał mnie swoją miłością przedwieczną. I dowodem na to, że mnie ciągle kocha, jest to, że istnieje. Bo On ciągle podtrzymuje mnie w naszym istnieniu. Przyjąć i uwierzyć w to, że ta miłość, którą Bóg ma względem nas, jest miłością bezwarunkową, że to jest miłość, która jest zbawiająca i wyzwalająca, że jest miłością darmową. Pozwolić się pokochać. To jest pierwsze zadanie. I wtedy zrodzi się miłość. Wtedy zrodzi się w nas miłość jako odpowiedź miłującego do umiłowanego. Kiedy myślę sobie o tym, jaki obraz gdzieś jest dla mnie najważniejszy w tej miłości, to od razu przychodzi mi fragment z Ewangelii według świętego Jana. Jest to 15 rozdział. Jest to metafora winnego krzewu. Ja jestem prawdziwym krzewem winnym, a Ojciec mój jest tym, który go uprawia. Każdą latorośl, która nie przynosi we mnie owocu, odcina, a każdą, która przynosi owoc, oczyszcza, aby przynosiła owoc obfitszy.
Wy już jesteście czyści dzięki słowu, które wypowiedziałem do was. Trwajcie we mnie, a ja w was trwać będę. Podobnie jak latorośl nie może przynosić owocu sama z siebie, jeśli nie trwa w winnym krzewie, tak samo i wy, jeżeli we mnie trwać nie będziecie. Ja jestem winnym krzewem, wy latoroślami. Kto trwa we mnie, ja w nim, ten przynosi owoc obfity, ponieważ beze mnie nic nie możecie uczynić. Chrystus mówi, że jest winnym krzewem. Trwając w nim, trwając w Jego miłości, możemy uczyć się kochać i możemy przynosić owoce, możemy kochać. To, co mnie porusza zawsze w tym fragmencie ewangelicznym, to jest tłumaczenie słowa trwać. W języku greckim słowo meneo, oprócz tego, że znaczy trwać, znaczy też zamieszkać. Zamieszkać w Bożej miłości. I to jest zachęta na ten najbliższy tydzień. W tym tygodniu przy każdej medytacji będziemy prosić, żeby bardziej pokochać Jezusa, żeby wejść w Jego miłość głębiej, żeby jej doświadczyć, żeby mógł z tą miłością na tę Jego miłość odpowiedzieć. I warto po prostu rozgościć się w Jego miłości. Warto w niej zamieszkać. Warto prosić o to, żeby bardziej pokochać, nie tylko w czasie medytacji, ale też w czasie całego tygodnia. Niech ta prośba przenika waszą codzienność, to wszystko, co będziecie robić. Bo ważne jest, żeby uświadomić sobie, że doświadczam Jego miłości i patrzeć na to, jaka we mnie rodzi się odpowiedź. Żeby patrzeć na medytacjach, jak doświadczam Jego miłości i jaka rodzi się we mnie odpowiedź. Żeby w codzienności, przez te dary, które otrzymuję, przez te wszystkie łaski i dobra, doświadczać Jego miłości i patrzeć, jaka we mnie rodzi się odpowiedź. Przestrzegam przed różnymi zobowiązaniami, jak to powiedziałem na początku rekolekcji, planami naprawczymi swojego życia, reformy i tak dalej. Chodzi o odpowiedź serca, o afektywną odpowiedź, o to, co się wrodzi w moim sercu, jakie uczucia. Dobrego tygodnia, dobrego tygodnia zamieszkiwania w Jego miłości, przyjmowania Jego miłości i odpowiedzi waszych serc. Do zobaczenia za tydzień.